stu dwudziestu ośmiu graczy w Battlefieldzie cztery? Witajcie, z tej strony Jarol dwa K, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj omówimy sobie otwarte playtesty Warsaw Revamped, jakie się odbyły w ostatni weekend. Kamerki nie ma, dlatego ponieważ w tle macie powtórki z live'a, jakieś tam ujęcia i tak dalej. Na początek tylko może powiem, czym jest ten Warsaw Revamped, jeżeli tutaj wbiliście, e, tak przypadkowo, no to to jest jakby modyfikacja do Battlefielda cztery, która pozwala nam na przykład między innymi na, e, zewnętrzne uruchamianie, e, serwerów dedykowanych, jakby własnych. Jakby to powiedzieć, nie musicie grać na serwerach E A, po prostu sami sobie odpalacie aplikację, sami możecie sobie odpalić serwer albo dołączyć do kogoś, kto ten serwer ma, e, stworzony, czyli jesteśmy uniezależnieni teraz od E A, jak wyłączą serwery, no to nadal będzie można sobie grać w tego Battlefielda cztery. To jest najważniejsze. Drugą rzeczą to jest modowalne, e, A P I, czyli będzie można jakieś tam sobie różne modyfikacje do gameplayu wprowadzić w tle, już po części takie będziecie widzieli. No i tutaj mamy jeszcze taki finalny, jako taki trzeci taki filar, czyli będą boty. Ale aktualnie na botach tutaj nic wam nie powiem, ponieważ botów w tym playteście nie było. E, na razie są w, jakby w produkcji. Dobra, więc teraz przejdźmy tak stricte, e, do omówienia, jak ten playtest wyglądał, jak się odbywał. No odbywał się w weekend od piątku, e, od godziny dwudziestej drugiej do niedzieli do godziny dwudziestej trzeciej. Piątek o tej godzinie dwudziestej drugiej było, no, w ciągu, no powiedzmy, że w ciągu naj-, godziny od dwudziestej drugiej do dwudziestej trzeciej było najwięcej osób. Udało się zapełnić serwer stu dwudziestu ośmiu graczy, aczkolwiek nie ob-, nie odbyło się bez kłopotów. E, nie mieliśmy wcześniej takiej ilości graczy, więc nie mieliśmy jakby tego, jak przetestować, czy to wszystko wytrzyma i tak dalej. Ale zaryzykowaliśmy, odpaliliśmy serwer na sześćdziesięciu hercach na stu dwudziestu ośmiu graczy. Jednak już przy setce graczy pojawiły się czasami jakieś problemy, ale nie było najgorzej. Natomiast jak już było już tak sto piętnaście, no to już był problem. stu piętnastu graczy około i no ciężko się grało. Były lagi, dziwne rzeczy się działy, no ciężko mi tutaj to powiedzieć. Widzicie w tle, jak to pewnie wygląda, teraz wam jakieś tutaj, e, momenty wkleję. I na obrazku tutaj na czacie zadecydowa-, zadecydowaliśmy, że chcemy mieć, e, jakby inne herce, żeby jakby to można było utrzymać, bo pamiętajcie, im więcej herców, tym, e, większe wymagania dla serwera. Zdecydowaliśmy na czacie, że chcemy mieć trzydzieści herców, ale jednak tutaj administratorzy stwierdzili, że a zrobimy czterdzieści pięć herców i na czterdziestu pięciu hercach grało się już jak najbardziej dobrze, żadnych problemów nie było, nawet na tych stu dwudziestu ośmiu graczach, e, udało się pograć. Nie graliśmy w pełnym serwerze tak długo, ponieważ, e, to dosyć późna pora dla Europejczyków i tak naprawdę po dwudziestej trzeciej już aż tak, e, pełnego serwera nie mieliśmy. Natomiast cały czas to były okolice stu, stu dziesięciu graczy, e, utrzymywało się Można było jak najbardziej pograć. Powiem wam szczerze, no trochę się rozczarowałem ilością graczy, myślałem, że będzie trochę ich więcej. W inne dni również, bo w inne dni to w ogóle była bieda. E, nawet stu graczy nie udało się zbytnio osiągnąć w po-, następnych dniach. E, jest mi smutno, że żaden inny youtuber tego nie skowerował, chociażby Jackfrags albo jacyś inni więksi, nawet taki polski Kromka, no kurde, według mnie jest największym polskim battlefieldowym youtuberem, no mógł coś nagrać. Wątpię, że nie słyszał o tym projekcie. No jest mi przykro, że taka mała ilość osób o tym wiedziała. E, w ogóle mój filmik, ten zaproszeniowy na ten playtest, zamiast w piątek to się oglądał w niedzielę wieczorem. E, tu wam może wkleję taki pik, jak w niedzielę wystrzelił do góry wieczorem, akurat kiedy się to zakończyło. No trudno, jakoś to przeżyję. Natomiast na stu dwudziestu ośmiu graczach, jak się grało? Ciężko, czasami, zależnie od mapy. Najbardziej ikoniczne są po prostu starty na takich serwerach, jak na przykład, e, szczególnie na tym obrzasku, bo wtedy to jeszcze było w ogóle zlagowane i, i tak dalej, i wtedy akurat jeszcze na starcie byłem, to obrzasku na stu dwudziestu ośmiu graczy wyglądało zabawnie po prostu. Taka armia osób biegła, mega to wyglądało, może nie zabawnie, tylko mega to wyglądało, bardzo mi się to, e, podobało. Co trzeba też przyznać, czat był bardzo aktywny, każdy bardzo aktywnie się wypowiadał, cały czas ktoś coś pisał na tym czacie, e, ludzie się informowali i tak dalej. Po prostu też był jakiś taki mega klimat, ja się czułem, jakby to było normalnie premiera Battlefielda czwórki. Dla mnie to było nie do opisania, nie? Tyle ludzi wbiło, tak, taki aktywny czat był, wszyscy się tym jarali mega. E, co tu jeszcze trzeba powiedzieć, graliśmy na oczywiście zmodowanej wersji trochę, bo, y, na oficjalnych serwerach mamy takiego jakby oficjalnego moda. Czym on się różni? Każda broń jest od nowa balansowana, ma nowe jakby nowe szybkostrzelności, nową celność, e, nowe tryby. Chociażby tutaj pewnie w większości widzicie, jak z M szesnaście, z M, e, z M szesnaście pewnie biegam najczęściej, ponieważ ona w domyślnym Battlefieldzie strzela seriami, a tutaj zrobili ją full auto. Również tutaj jeszcze tak mogę powiedzieć, że na przykład, y, A N dziewięćdziesiąt dwa strzela seriami bardzo szybko. Tutaj tam tryb serii wcześniej chyba nie było. No po prostu bardzo dużo tutaj modyfikacji. Każda broń jest od nowa, y, zmieniana, modyfikowana, więc naprawdę każdą bronią grało się inaczej. Na przykład też, y, system nożów jest zmodyfikowany. No, nożowanie działa jak w Battlefieldzie trzy, czyli że od przodu po prostu kogoś ciachamy tym nożem. Nie, że jest ta animacja, tylko ciachamy. Spawn Protection na przykład było wyeliminowane całkowicie ze wszystkich jakby miejsc i na globalnym spawnie, tym takim normalnym oraz na żołnierzach. Wiele razy było tak, że ktoś się zrespił i po prostu z strony go strzelało, on się zdążył obrócić i jeszcze nas zabił, a teraz tego, takiego czegoś nie ma. Na przykład życie też, y, zostało zwiększone, znaczy zwiększone. Ulepszona została jego szybkość leczenia. Zamiast, y, pięciu H P na sekundę, y, do dziesięciu H P na sekundę oraz o wiele szybciej się te jakby H P odnawiało. Czy w sensie Normalnie trzeba było czekać dziesięć sekund, tutaj trzeba było czekać osiem sekund i nie dosyć, że po tych ośmiu sekundach to zamiast pięć H P na sekundę dostawaliśmy dziesięć H P na sekundę. Zostało też wyłączone dwa D spotowanie, czyli bez klikania Q, jak najeżdżaliśmy na żołnierza, to on był jakby ospotowany na minimapie. Teraz to wyłączyli. I ogólnie jeszcze tu zwiększyli prędkość biegu sprintu z sześciu i pięciu metrów na sekundę do sześciu i ośmiu metrów na sekundę. To już są takie totalne szczegóły, chyba was to nie interesuje. No najważniejsze było to, co w grze, te modyfikacje broni, feelingu tej gry tutaj to najbardziej jakby chyba było e, odczuwalne. No też broni w, na tym modzie było znacznie mniej, ponieważ na każdą klasę były praktycznie po dwie, cztery bronie, e, zależnie od wyboru i gadżetów również. E, gadżety chyba w ogóle były przypisane, nie można było zmienić gadżetów. Był defi, apteczka, snajper miał mawa i respawn, nie można było takiego jakiegoś drona brać i tak dalej. Było to oczywiście mocno tutaj ograniczone, bo twórcy chcą wszystko od nowa tutaj na tym oficjalnym modzie zbalansować, żeby balans był jeszcze lepszy niż w oryginalnej części. Oczywiście można sobie postawić samemu serwer, albo były innych graczy serwery, gdzie oczywiście mieliśmy Vanilla Game, podstawową grę, tak jakby mieliśmy wszystkie bronie bez tych różnych tutaj jakichś modyfikacji. Co do modyfikacji, to naprawdę mapy też niektóre były zmodyfikowane. No głównie tutaj powiem o tym Szanghaju, o tym, o tej górze Szanghaju, o tym wieżowcu, to tutaj było wypracowane przed, przed tym otwartym playtestem i to było głównie grane, więc zbytnio tutaj innych przykładów wam podać nie mogę, ale na pewno tutaj wam w tle wkleję jakieś inne tutaj rzeczy, jak tam inni gracze sobie coś tam potestowali. Tam chyba kojarzę, helikopter był z rakietami, co strzelał bardzo szybko, to też było fajne, znaczy fajne, fajne do oglądania, ale nie chciałbym na coś takiego grać ewidentnie, nie? Więc tak podsumując po prostu, dla mnie playtest był udany, mimo że tych graczy nie było tyle, ile bym chciał. E, grało się naprawdę fajnie, pierwszego dnia robiłem streama, tam cztery godziny trwał, e, ponad, bo na samym YouTubie był cztery godziny, mamy z YouTube'a pobraną wersję. E, jeżeli sami chcecie sobie zobaczyć jakby na czysto ten gameplay i tak dalej, tego live'a, to prawdopodobnie w momencie publikacji tego filmu już wszystkie y, zakazy, globalne blokady filmów, bo puszczałem muzykę w tle niestety, powinny być już zdjęte, więc będziecie mogli sobie wejść. Pewnie gdzieś tam przypnę w komentarzu link y, do tego tutaj, do tej powtórki live'a, y, żebyście zobaczyli, jak to wyglądało na żywo konkretnie z moim tutaj głosem, jak to komentowałem. Naprawdę grało mi się w to fajnie. W pierwszy dzień pograłem ponad cztery godziny, tam z pięć chyba było. Drugiego też pograłem dużo, trzeciego coś mi nie szło, ee, nie miałem humoru jakoś nagranie. Zrobiłem, odpaliłem live'a, ale pograłem bardzo krótko. Eee, też graczy było znacznie, znacznie już mniej. No ale najważniejsze jest to, że cały playtest w mojej opinii się udał. Przetestowaliśmy stu dwudziestu ośmiu graczy, to działa, można zagrać, będzie można zagrać na stu dwudziestu ośmiu graczach. Czy to będzie ważna rzecz, te sto dwadzieścia osiem graczy? W mojej opinii gra jest niegrywalna raczej na stu dwudziestu ośmiu graczach. Jest zbyt wielki chaos. Raczej, kurde, sześćdziesiąt cztery to też Zależnie od mapy bym powiedział, nie? Ale wydaje mi się, że na przykład takie osiemdziesiąt albo sto graczy to będzie na niektórych mapach lepszy wybór niż sześćdziesiąt cztery. Natomiast na niektórych mapach więcej niż sześćdziesiąt cztery to będzie zły pomysł. Szczególnie na mapach z dominacją, bo była taka tutaj akcja, że chyba na Szanghaju graliśmy tam na ponad stu graczach na dominacji, to była po prostu jakaś sieka, nie? E, ciężko cokolwiek było tam, e, zrobić. No nie licząc tego, że serwery działają, można, każdy może swój serwer postawić. Ja nawet sobie swój serwer postawiłem, aczkolwiek ja mam N A T jakiś ograniczony, więc do mnie niestety nikt dołączyć nie mógł, ale na przykład znajomy Minę postawił serwer, e, na swoim internecie i ja i razem z drugim znajomym dołączyliśmy, więc najważniejsze jest to, że jak E A wyłączy nam serwery w Battlefieldzie cztery, mamy gdzie iść. Będziemy mieli normalnie serwery, każdy będzie mógł sobie złożyć serwer od razu. Nie ma żadnego problemu. To jest chyba najważniejsza rzecz. Mody też działają normalnie, można grać na zmodowanej wersji, mamy inne jakieś statystyki pocisków i tak dalej. To wszystko działa. No najważniejsze w tym teście było to, żeby przetestować, czy to wszystko działa i to wszystko działa. Oczywiście zdarzały się jakieś błędy, niektórzy nie mogli dołączyć. Czasami okazało się, yy, że nie można mieć dłuższego niku niż szesnaście znaków. To wszystko będzie poprawione oczywiście w przyszłości. Wiadomo, no to jest playtest, więc się błędy zdarzały. Yy, Były tam oczywiście jakieś inne jeszcze błędy, jakieś pierdoły, ale najważniejszy ogół jest taki, że według mnie wszystko to, co powinno, działało. Takie mniejsze pierdołki to jest do poprawy, ale mamy już podstawę do grania w Battlefielda cztery i jak nam wyłączą serwery kiedyś. Obstawiam dwa tysiące dwudziesty szósty rok, a na jakiś inny odcinek chyba pogadamy. E, więc co, nie wiem, czy tutaj chcę jeszcze coś przedłużać, coś gadać. E, tak to wyglądało. Nie wiem, ile graczy finalnie grało. Tutaj chciałem zapytać administratorów e, na Discordzie, jak tutaj to wyglądało. No ale mi nie odpisali tutaj po, po paru godzinach. Ja już tutaj materiał chciałbym wam ten wtorek tutaj zmontować. Nagrywam to właśnie, jest wtorek, poranek. Eee, I to tyle chyba. Jak będzie następny playtest, oczywiście, że was poinformuję, czy to na YouTubie, więc możecie zasubskrybować kanał, e, śledzić na bieżąco i czekać na kolejny playtest razem ze mną. I to tyle, już nie przedłużam, bo za długo, za długo się rozgaduję na takie pierdoły, jak lubię, lubię grać po prostu o rzeczach, które lubię i potem się za długo rozgaduję, więc to tyle. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli chcecie zobaczyć całkowitą powtórkę z live'a, wbijcie w pierwszy link w komentarzu, e, przypiętym. I to tyle. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć.